Dzień dobry, witam na moich wyprzedażach garażowych, gadżetów <laughs> z domu, foto, wideo oraz z firmy. Ten zakup był akurat zrobiony do nas, do firmy. Jest to jeden z moich najbardziej ukochanych sprzętów, które kupiłem rok temu, bodajże w czerwcu, na początku czerwca chyba. Informacja o sprawdzenia będzie podana na ogłoszeniu dokładnie. Jest mi chyba z tym aparatem najbardziej, znaczy inaczej, będzie mi najbardziej ciężko się z nim rozstać, bo nie ukrywam, że odkąd kupiłem pierwszą lustrzankę, zawsze chciałem mieć później pełną klatkę i tak po prostu byłem, marzyłem o tej pełnej klacie. I to była moja pierwsza pełna klatka, w dodatku no super, super, bo przedni aparat. I w życiu bym go nie sprzedawał, gdyby nie to, że mam po prostu inny, pilniejszy akurat wydatek. Dlatego polecam. Kupiłem go, tak jak mówiłem, no rok i trochę. Stan perfekcyjny, jak nówka praktycznie. Zaraz zresztą Wam zaprezentuję. Zero rysek na jakimkolwiek tutaj wyświetlaczu. Tak samo na matrycy wszystkie piksele w 100% są ok. W zestawie oczywiście wszystko, co daje producent. Czyli oczywiście jest body, jest bateria oryginalna, jest pasek bardzo fajny, mięciutki, bardzo fajnie się na nim nosiło. Oczywiście instrukcja w języku polskim i innych, to jakieś papierki typu tam gwarancyjne. No to nie wiem, to było w zestawie, daję, bo tak było, to nie wiem, co to jest za wtyczka, czy angielska, czy amerykańska, nie rozpoznaję. Oczywiście ładowarka USB do tego. No nic, no prezentuję, jak to wygląda od przodu. Może najpierw skupimy się na tym, żeby zaprezentować wyświetlacz. Ja tylko troszeczkę tu przejdę, bo widzę, że się pyłek dostał, żeby było tak, żebyście wiedzieli, mieli pewność, że wszystko jest w porządku, jak najmniejszym. Ja pokażę o tak z boczku, z drugiego boku, żeby było wszystko ładnie widać, że jest absolutnie zero jakichkolwiek rysek. Ja może tak zrobimy. Najpierw tak go pokażę, później pokażemy górę.
Pokażemy boczek. Tu oczywiście jest miejsce na kartę SD. Ma dwa porty, dlatego jest świetna rzecz, nigdy nie zabraknie pamięci. Druga sprawa, że można sobie kopiować, zrobić tak zwany duplikat, że zdjęcia nam nigdy nie zginą. Jak jedna karta padła, to zawsze zapisane są jeszcze na drugiej, a to oczywiście do wyboru, jak to tam lubi. Drugi boczek. Tu jedynie, tak powiem uczciwie, że są takie odrobinki tutaj na kancie. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to się wydarzyło. Raz kazałem tu właśnie mojemu pracownikowi schować po prostu aparat do futerału i on go spakował obok z takim mocowaniem tam do klatki i chyba od tego się troszeczkę tutaj porysował, ale to jest jedyny mankament, także, a słuchajcie, to są mikroryski, także to są, nie wiem, czy to widzicie, czy nie, ale to tam absolutnie nie ujmuję niczym. Ale mówię o tym, że po prostu jak już chcę być po prostu fair wobec Was, bo wiem, że na pewno Wy również dbacie o swój sprzęt. Wejście oczywiście jest na mikrofon. To dla nas jest niezbędną rzeczą, absolutnie musi być. Wejście jest wyjście HDMI, wejście jest na słuchawki. No i tutaj jest tak, na USB typu C i mikro USB. Pokażemy dół. Nie chcę dotykać za bardzo tutaj LCD-K. Oczywiście wejście jest na baterię. Mocowanie. Przód. Powoli przekręcimy do przodu. Stopka nie była użyta, jeśli chodzi do lampy, nigdy. <laughs> Mocowaliśmy akurat mikrofon w tych aparatach Sony na wkładkach, więc praktycznie jest nieużyte. To oczywiście wszystko działa w najlepszym porządku. Muszę się pilnować, żeby tutaj nie wyjść z kadru. To wszystko działa płynnie, elegancko, jak to sobie tam życzy. Wszystko guziczki, wszystko działa. Joystick, piękna sprawa. Odkąd mam joystick, w ogóle lubię robić zdjęcia. Przedtem to tak średnio mi to tam wkurzało mi to, że nie mogłem ustawić ostrości tam, gdzie chciałem szybko, musiałem tu machać różnymi tymi. Zmiana to ekspozycji, auto SC, wszystko sobie tu możemy ustawić.
Funkcyjne guziczki. To co? Włożymy baterię. Pokażę, jak działa. Tylko może najpierw na wstępie, <laughs> przepraszam. Na wstępie powiem, że mamy jeszcze do sprzedania parę innych gadżetów. Z tym, że ja go kupiłem do duetu z takim obiektywem. To jest obiektyw Tamrona 28-75 petarda. To jest dla mnie mój ukochany obiektyw. Szczerze mówiąc, przez parę miesięcy w ogóle nie miałem innych. Dopiero jak tam potrzebowałem kosztów do firmy, to kupiłem inne. I żeby było oczywiście śmiesznie, mam też je do sprzedania. I tadam, tadam, tadam. Uwaga! Mam do sprzedania jeszcze takie obiektywy FE85 Sony. Nieużyte nigdy. Dosłownie nigdy. I nie żartuję. Po prostu je kupiłem. Nie było nigdy okazji. Ten obiektyw jest na tyle świetny. Zawsze myślałem, że troszeczkę zajmę się tą portretówką. Tak jakoś miałem jakieś takie tam przybłyski, ale oczywiście szybko zrezygnowałem z tego. I drugi mam Sony, tą słynną właśnie 55 1.8 ze światełkiem Zeissa Sonnar T. Oczywiście też nie użyta nigdy. Także sprzedaję te dwa obiektywy jako nowe. One są na osobnym ogłoszeniu. Mam jeszcze taki jeden, ale nad tym się zastanawiam, czy go wystawię na sprzedaż. Ten już jest używany, co prawda mega, mega rzadko, bo to jest szeroki kąt oczywiście. Go kupiłem pod moje Sony A6 3400. Zastanawiam się, czy będę musiał sprzedać, czy nie, ale ten set akurat chciałem dostawić, czyli właśnie ten obiektyw plus tego A6 400. Jeśli zabraknie mi kasy, będzie też do sprzedania, więc jak chcecie, to pytajcie. Teraz tak, mam też drugą oryginalną baterię do sprzedania, gdyby ktoś chciał, użyta dosłownie półtora raza. <laughs> Wierzcie albo nie, ja mówię jak jest, użyta półtora raza. Tamta bateria jest po prostu tyle, taką pojemność, że ja nie potrzebowałem za dużo. Także użyłem ją raz i później użyłem ją drugi raz i ją po prostu wyciągnąłem, żeby nie była w pełni ładowana, żeby po prostu trzymała w 100% właśnie moc, zgodnie z tą informacją na opakowaniu. Jest teraz w opakowaniu oryginalnym po prostu, bo nie używam tego w ogóle. Tam oczywiście obiektyw też jest do sprzedania. Jest to Tamron ze światełkiem właśnie 2.8. Oczywiście do tego opakowanie, z tego co kojarzę, ma 5 lat gwarancji. Bo chyba coś tam rejestrowałem. Obiektywy kupiłem tamte w zeszłym roku w listopadzie, czyli są też jak najbardziej na gwarancji. Aparat oczywiście też jest na gwarancji, bo był kupiony w zeszłym roku w czerwcu, czyli mam 2 lata.
Czyli co? Baterię wkładamy. Jak chcecie jeszcze dokupić sobie jakieś tam tych akcesoriów. A, jeszcze mam do sprzedania A6300, bo to był kupiony. Najpierw kupiłem właśnie ten. Później myśleliśmy, że będziemy robić tutaj w firmie wywiady z naszymi klientami i dlatego chcieliśmy, żeby był drugi obrazek bardzo podobny, żeby jak najmniej było później po roboty na postprodukcji. To stwierdziliśmy, że kupimy tego A6300, żeby miał podobny właśnie obrazek, żeby ja chociaż miałem tego Lumixa, ale on jednak się różni, tam trzeba było kombinować, a nie chcieliśmy sobie robić roboty, mówię, kupimy tam za 2600 tego właśnie A6300 i ten, ale się okazało, że tamten ten pomysł nie wypalił. Klienci nie chcieli z nami za bardzo współpracować i tak właśnie szczerze mówiąc mam tamten też do sprzedania. Na tym aparacie, słuchajcie, mamy zrobione dokładnie 3002, 3002, 3000, dobra, 3000 cykli migawki. Czyli mam dokładnie 3002 zdjęcia, o tak. <laughs> Na nim wykonane, więc przebieg żaden. <laughs> Bo jest, jak jest wam dobrze znane wszystko, to wiecie, że to jest po prostu to jest aparat, który po prostu robi 100 tysięcy i dopiero się dociera. To co? Włączymy tutaj jakiś obiektywik, żeby pokazać, że wszystko funkcjonuje w porządku, jest jak najbardziej ok. Ja podłączam ten mój, którego najbardziej na całym świecie kocham. To jest mój naprawdę najulubieńszy w ogóle obiektyw. Tylko czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie jest ta kropeczka jest, żeby tutaj niczego nie skopać. O, mamy, ok, ostrożnie. Oczywiście tak samo i na tym obiektywie on jest bez najmniejszej skazy. Filtr od nowości, od wyjęcia w pudełka od razu zakładam. On będzie oczywiście do zakupu na innym moim ogłoszeniu. Oczywiście możecie kupić parę rzeczy w duecie. Także tak to wygląda sobie z boczku. Tak się prezentuje właśnie ta moja A6, A7000, A6300 mam również, ale do sprzedania. Teraz tak. To, że to robi genialne filmy i genialne zdjęcia, po prostu wręcz bajeczne, to chyba myślę, że nie muszę nikogo przekonywać, po prostu to jest coś fantastycznego. I ciężko będzie mi bez niego żyć. <laughs> Bo tamten zostanie mi ten APS-C A6400, ale to jest właśnie to, że ten aparat był kupiony dlatego, że Jak robiliśmy zdjęcia o naszych klientów, tych naszych, bo mamy właśnie produkcję rolet i karniszy i później robimy zdjęcia naszych klientów, tam zawsze warunki były kiepskie, a z tymi chodzenie z tymi lampami zewnętrznymi doświetlania to była jakaś masakra w ogóle. I chodziło też, żeby to miało właśnie szeroki zakres tonalny, bo wiadomo, że jak się robi pod okno, to te zdjęcia wychodzą fatalnie, to musimy się tam dużo nakombinować, po prostu, że coś tam z tego wyszło. Więc zainwestowaliśmy właśnie w pełną klatkę, bo tak nam zapewniali, że będą faktycznie lepsze. No i <laughs> oczywiście są także. Ale nic, zmienia się profil firmy, więc musimy po prostu, no niestety, to sprzedać, bo mamy co innego na oko, pilniejszą inwestycję okazyjną, w którą chcę wejść, a i muszę nazbierać kasy. Słuchajcie, no dobra, tutaj już koniec mojego gadania. Pokazujemy co jak, zdejmujemy osłonkę. Pojawia nam się oczywiście monitorek z genialny, tylko dobra, tutaj z piekielnie szybki, to tam nawet nie ma o czym gadać, to po prostu robi po prostu niesamowicie szybciutko te zdjątka. Co ja mam tu ustawione na auto? Na zielono, na zielono. Dobra, niech jest na zielono, nie będziemy się tam teraz cyrkolić, że potrafimy. Pyk, pyk, także sobie robimy zdjątka. Oczywiście możemy sobie przybliżyć. Jeśli chodzi o ostrość, to tam łapie, wiemy co chcemy, gdzie chcemy, co jak chcemy. Jesteśmy teraz na auto, więc tam nie poprzesuwam sobie tutaj żadnej ostrości. Oczywiście działa tutaj na dotyk, jeśli chodzi o oczywiście chcemy ustawić sobie tu czy tu. No piekielnie szybko działa, tak? Co było super do naszych prezentacji, gdy sobie ustawiałem, to po prostu praktycznie nie zdarzyło się nigdy mu, żeby nie ustawił dobrze ostrości. Czyli jakbym prezentowałem jakiś na przykład produkt, że na przykład o, to tu wykonaliśmy na przykład taką i taką montaż rolety w takiej takiej tkaninie i pokazywałem na przykład coś bliżej, dalej coś pokazywałem w rękach na przykład przed sobą, to zawsze łapał skubaniec tak zajebiście. To wszystko, że naprawdę jest mi aż trochę żal, ale nic. Ja kiedyś kupię znowu. Chyba że jeszcze spróbuję, zobaczymy. Może kiedyś coś innego, bo też pojawiły się te nowe Panasoniki, ale jakoś jeszcze nie mam do nich tam przekonania, ale to petarda. Jeśli chodzi o ostrość, to było też bardzo, bardzo dla nas ważne, to super. Słuchajcie, no wiadomo, tryb filmowy to przełączamy sobie na niego.
Pyk. Nagrywamy sobie. A, gniazdo pamięci. O Jezu, dobra, pełna karta, sorry. Nie zrobimy. Dlatego nie chciał mi zrobić seryjny też zdjęć. No trudno, przepraszam najmocniej, nie pokażę wam teraz żadnych sampli z niego. Muszę się pilnować, bo co chwilę z tego kadru wychodzę. Kurczę, mi tak niewygodnie. No co, ekranik, wszystko tutaj działa. Słuchajcie, myślę, że nie będę was zanudzał dłuższym filmem, bo wszystko jest jak najbardziej w jak najlepszym porządku. Menu, gdybyście tam mieli jakieś pytania, to walcie śmiało, pomogę. Troszkę się już na tym tutaj, na tym aparaciku już tu nauczyłem. Chociaż wam powiem szczerze, że menu to bardziej mi przypadło do gustu Panasonica. Także może tutaj łyżkę chcię muszę wrzucić do ich tutaj miodu, bo wszystko jest super, ale menu bardziej mi się... I tak samo wszystkie wyrzucenie przycisków też bardziej mi się podoba w Panasonicu. Ale to tak, tak jak mówię, do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić. Jakiś wosek. Oczywiście tu też można sobie przypisać własne, bo to jest właśnie to, że w Sony, że tu można każdy jeden przycisk można sobie przypisać inne jakąś tam funkcję, więc po prostu tutaj można pod siebie całkowicie wszystko pozmieniać. I to jest super, super, super rzeczą. Dobra, słuchajcie, bo się motam tutaj w zeznaniach. No to jest, widać obiektyw, że jest. A już tak pokażę wam troszkę, że też jest zero tego. Filtr już zdjąłem, żeby pokazać, bo za chwilę będę prezentował obiektyw. No i tyle. Słuchajcie, no co, wyłączył się? Wyłączył się. Ok, jest. No też jest fajna funkcja właśnie, o, to przy tym się pokazało, że jak jeśli jest nieużywane, to on się wyłącza sam, nie traci wtedy mocy z baterii. Bateria jest, wiadomo, tutaj jest duża, tu możemy akurat wyciągnąć, bo i tak ma zabezpieczenie. Oczywiście na kartę SD, że tu wszystko pięknie działa, to chcemy, cokolwiek chcemy sobie zmienić. Ustawienie na P, na A, na S, na M. Co sobie tam kto życzy? To co? Ostatni rzut okiem. Ja serdecznie zapraszam na kolejne ogłoszenie, gdybyście coś chcieli kupić w duecie razem z tym przecudownym body, który zrobił niesamowitą furorę. <laughs> Się wcale nie dziwię, bo jak zobaczyłem obrazek z tego, jaka tu jest rozpiętość tonalna.
To jest poezja, po prostu poezja w ciemnych tych, to tam można wyciągnąć cuda i ze zdjęć i z filmów. Także polecam serdecznie, nie przedłużam, jak zwykle filmik wyszedł mi kurczę za długi. Wobec tego zapraszam na inne ogłoszenia. No i co? Żegnam Was i życzę udanego wieczoru. Cześć!